Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest doktor nauk medycznych Anna Chruściel, dermatolog, wenerolog.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani doktor, dzisiaj porozmawiamy o czerniaku. Czym jest czerniak? Czy Polacy wiedzą, czy znają słowo czerniak?
Z ostatnich badań ARC Rynek i Opinia wynika, że 96% Polaków zna słowo czerniak, a 73% wie, że jest to nowotwór skóry. Tylko 4% nigdy nie słyszało o czerniaku. Mimo wszystko w Polsce zachorowalność i umieralność na czerniaka z roku na rok sukcesywnie rośnie. I mimo to, że w Polsce mamy mniejszą częstość występowania na tle Europy czerniaka, ze względu na tą zbyt późną wykrywalność i niską świadomość na temat profilaktyki, śmiertelność pozostaje o 20% wyższa. A czerniak jest złośliwym, najbardziej agresywnym, nieprzewidywalnym nowotworem skóry, który wywodzi się z komórek barwnikowych, charakteryzuje się szybkim wzrostem, wczesnymi licznymi przerzutami, wysoką śmiertelnością, dlatego bardzo ważne jest prawidłowe rozpoznanie w początkowej fazie. Czerniak powoduje prawie 75% zgonów spowodowanych nowotworami złośliwymi skóry. Odsetek czerniaka wzrasta stale wśród białej rasy i w ostatnich 30 latach stwierdzono niemalże trzykrotny wzrost częstości zachorowania na ten nowotwór.
Pani doktor, a kiedy wzrasta zagrożenie zachorowaniem na czerniaka, co nas powinno zaniepokoić?
To znaczy tak, szczególnie zwracać uwagę na ten problem powinny osoby, które posiadają jasną karnację, niebieskie oczy, rude lub blond włosy, piegi, które mają dużo znamion na skórze, które doznały oparzeń słonecznych, szczególnie w okresie dzieciństwa, które się z trudem opalają albo opalają się na czerwono. Te, które często przebywają na słońcu, a zwłaszcza w godzinach między 11 a 15 i nie używają przy tym filtrów przeciwsłonecznych. Również osoby, które w rodzinie miały przypadki czerniaka albo innego nowotworu skóry, które często korzystają z solarium albo leczniczych lamp UV. I również trzeba pamiętać, że z wiekiem wzrasta częstość występowania czerniaka, czyli w piątej dekadzie lub u osób jeszcze starszych.
Pani doktor, wiemy już, że jeżeli wcześniej rozpoznamy czerniaka, to mamy prawie 100% możliwość przeżycia.
Tak.
Natomiast jak rozpoznać, że to jest wczesne stadium? Czy taki zwykły człowiek to może to zrobić, czy to rzeczywiście tylko lekarz rozpozna?
To znaczy powstał taki system ABCD, który ma pomóc rozpoznać czerniaka. I tutaj bierzemy pod uwagę kształt, jeżeli jest on asymetryczny, nieregularny, rozkład kolorów, jeżeli jest to kilka kolorów, jaśniejsze, ciemniejsze obszary w obrębie jednego znamienia, jeżeli brzegi są nierówne, jeżeli zmiana się powiększa, ma powyżej 5 mm, zmienia się grubość powierzchni, grubość zmiany albo powierzchnia. Jeżeli zmiana swędzi, podkrwawia, podrażnia się, jest jakiś tam obecny stan zapalny wokół zmiany, to są takie alarmujące objawy. Ale ten system ABCDE pomaga zakwalifikować około do usunięcia, do leczenia około połowy czerniaków. Natomiast te najwcześniejsze stadia są trudniejsze do wykrycia gołym okiem. I tutaj idzie na pomoc badanie dermoskopowe lub wideodermoskopowe, które umożliwia zobaczenie właśnie tych asymetrii, tych kolorów po obejrzeniu zmiany w powiększeniu.
Czyli jeżeli mamy jakąś zmianę na skórze, która nagle się pojawiła, no i ona się zmienia, powinniśmy udać się do dermatologa i wtedy dermatolog co robi?
Tak. Dermatolog ogląda zmianę właśnie przy pomocy badania dermatoskopowego i wówczas kwalifikuje, czy ta zmiana wymaga obserwacji, czy wymaga usunięcia i badania histopatologicznego, czy jest to zmiana łagodna i oczywiście zmiany łagodne również mogą pacjenta niepokoić. Czasami zdarza się tak, że pacjent przychodzi, ponieważ jakaś zmiana na szyi go zaniepokoiła, a okazuje się, że coś niebezpiecznego jest na plecach, dlatego staramy się nie ograniczać tylko do oglądania tej zmiany, która pacjenta niepokoi, ale również całego ciała.
Czyli to badanie dermatoskopia i wideodermatoskopia to są takie podstawowe, nieinwazyjne badania, które rozpoznają, czy to jest rak, tak?
Tak. Tak, one są nieinwazyjne.
W jakim stadium.
Tak, tak, tak. To znaczy na tą decyzję, czy zmiana jest podejrzana, czy nie, oczywiście składa się wywiad, kiedy tu pacjent mówi, że coś swędzi, coś się podrażnia, coś się powiększyło. Składa się ten obraz kliniczny w połączeniu właśnie z tym badaniem dermoskopowym lub wideodermoskopowym, jeżeli takie jest dostępne. To wszystko razem daje nam ten obraz i możliwą drogę dalszą postępowania. Jest to badanie całkowicie bezpieczne, niebolesne, nieinwazyjne, nie wymaga żadnego przygotowania wcześniej. My staramy się obejrzeć wszystkie znamiona, nawet jeżeli tych znamion jest sporo na ciele, to możemy to dosyć szybko zobaczyć, które znamię wymaga jakiejś obserwacji, a które jest na przykład w jednym kolorze, nie ma żadnych struktur, jest całkowicie bezpieczne.
No, jedynym takim przygotowaniem to być może u kobiet oczyszczenie twarzy z makijażu, bo wtedy rzeczywiście, no, jeżeli mamy nałożony ten makijaż, to trudno jest coś uwidocznić.
Lekarz ogląda te znamiona w odpowiednim powiększeniu, dlatego jest w stanie zobaczyć to, czego my normalnym okiem nie jesteśmy w stanie zobaczyć i ocenić.
Tak, tak, dokładnie.
No dobrze, ale to takich znamion właściwie dorabiamy się przez całe życie, niemalże. I z jakiego powodu? A czy to nie lepiej na przykład stosować kremy, unikać opalania?
To znaczy tutaj jakby łączymy obie.
Może w określonych godzinach, no bo opalanie to jest też potrzebne, też przez ileś tam minut powinniśmy dziennie się naświetlać, no bo tu chodzi o to, żeby uczynić witaminę D. No ale jednak zbyt intensywne opalanie jest szkodliwe, a niektórzy potrafią się opalać, skóra schodzi, no to żeby źle nie wyglądać, to jeszcze się opalają, no tą świeżą skórę, to co zeszło, to tylko młoda skóra, tak jak się to mówi, też ją potrafią opalać.
Tutaj łączymy jakby tą profilaktykę, to co pani redaktor mówiła o filtrach, o tym unikaniu słońca. Jest to tak zwana profilaktyka pierwotna, która ma za zadanie zapobiec powstaniu nowotworu. I łączymy tą profilaktykę pierwotną właśnie, czyli staramy się wprowadzić też edukację, żeby pacjent wiedział, jak stosować filtry, kiedy należy je stosować, i łączymy ją z tą profilaktyką wtórną, czyli wczesnym wykrywaniem czerniaka.
A jak często powinniśmy poddać się takim badaniom? No bo to wtedy też jest taka pewnego rodzaju profilaktyka, prawda?
Jeżeli osoba jest zdrowa poniżej 40 roku życia i nie ma niepokojących znamion, to powinna się badać raz na 3 lata, a jeżeli są to osoby starsze, co roku, bo tak jak mówiłam, ta częstość wykrywalności czerniaka jest później większa. Oczywiście, jeżeli jest bardzo dużo znamion, to odpowiednio częściej musimy się również badać w takim przypadku.
Pani doktor, a jakie jest postępowanie, jak okaże się rzeczywiście, że jest to zmiana nowotworowa, to co się wtedy dzieje?
Jeżeli zmiana jest nowotworowa lub podejrzana, to kierujemy pacjenta do usunięcia chirurgicznego z badaniem histopatologicznym, czyli oceny pod mikroskopem. I w przypadku, gdyby rzeczywiście to podejrzenie nasze się potwierdziło w histopatologii, no wówczas już jest leczenie w ośrodkach onkologicznych wskazane. Wtedy jest decyzja, czy potrzebny jest taki zabieg na przykład chirurgiczny poszerzający, jaka diagnostyka jest potrzebna dodatkowo. To już później decyduje o tym onkolog w zależności od sytuacji, od rodzaju nowotworu i od stopnia zaawansowania.
Pani doktor, a czy wiemy, ile osób, ilu mieszkańców województwa łódzkiego zachorowało, choruje na czerniaka skóry?
Mam takie dane z wcześniejszych lat. Wówczas w 2016 roku na czerniaka zachorowało 400 mieszkańców województwa łódzkiego. I to jest 17 osób na 100 tysięcy mieszkańców. I w tym 75% chorych były to osoby po 54 roku życia.
Częściej chorują kobiety niż mężczyźni i osoby, które chyba mieszkają na wsi.
Tak. To znaczy właśnie stwierdzono częściej nowotwór u osób, które mieszkają w mieście.
Czyli tu nam się kłania ta świadomość na temat szkodliwości promieniowania UV.
Tak. Tak. Dodatkowo myślę, że może też być tak, że <laughs> tak.
Czyli brak tej świadomości, tak?
Może częściej mieszkańcy miast korzystają na przykład z takich zabiegów w solariach, czy też na przykład leczą się promieniowaniem UV i prawdopodobnie również ma to wpływ na sytuację.
Też osoby zatrudnione w rolnictwie, w budownictwie.
Tak.
Właśnie, to są te osoby, które bardziej narażone są, tak?
Zgadza się, jest to praca na świeżym powietrzu i oczywiście ekspozycja jest zdecydowanie dłuższa, częstsza niż osób pracujących w biurach.
A jak to wygląda w województwie łódzkim, jeżeli chodzi o zachorowalność i o profilaktykę? Czy jest jakiś może program taki, który pomaga wykrywać wcześniej tego czerniaka?
To znaczy tak, jeżeli chodzi o województwo łódzkie, dotychczas nie było podjętego na poziomie regionalnym samorządu województwa żadnego programu polityki zdrowotnej odnoszącego się do czerniaka. I są różne takie ogólnopolskie albo obejmujące większe obszary programy wykrywania, natomiast właśnie dotychczas nie było. W tej chwili mamy taki program Czerniak to widzę. Jest to program profilaktyki nowotworów skóry ze szczególnym uwzględnieniem czerniaka złośliwego dla mieszkańców województwa łódzkiego w ramach RPO województwa łódzkiego z udziałem środków Europejskiego Funduszu Społecznego. I został on opracowany przez Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego. Jest to program regionalny, zakłada wzrost wiedzy na temat profilaktyki i zapobiegania nowotworom skóry oraz zwiększenie udziału w świadczeniach dermatologicznych.
No i tutaj w tym programie chyba można uzyskać bezpłatną konsultację lekarza, specjalisty dermatologa, no i takie bezpłatne, szczegółowe badanie, ocenę znamion skór właśnie tymi urządzeniami, dermatoskopem, wideodermatoskopem, no i takie bezpłatne warsztaty edukacyjne, bezpłatny pakiet edukacyjny.
Tak. Tak.
Ten program ma trwać do września przyszłego roku.
Tak, zgadza się. Program już się rozpoczął. Jest skierowany do osób w wieku od 18 do 64 roku życia. Osób, które mieszkają, pracują bądź uczą się w Łodzi albo w powiatach łaskim, sieradzkim, zduńskowolskim i pabianickim. I rzeczywiście pacjenci mają zapewnioną bezpłatną konsultację lekarza dermatologa, bezpłatne szczegółowe badania oceny znamion skórnych dermatoskopem lub wideodermatoskopem, bezpłatne warsztaty edukacyjne dotyczące profilaktyki czerniaka i pakiet edukacyjny również bezpłatny, w tym broszura i krem z filtrem UV.
To co trzeba zrobić, żeby móc skorzystać z takiego pakietu bezpłatnych badań i edukacji?
Należy skontaktować się z biurem tego projektu. Informacje wszystkie o programie znajdują się na stronie internetowej www.artmedis.com.pl albo na stronie www.czerniaktowidzę.com. Również informacje są dostępne na Facebooku, Instagramie pod hasłem Czerniak to widzę i pod numerem telefonu 789 042 009.
Bardzo dziękuję, bo tak, ten program już trwa, jeszcze tylko zapytam, od kwietnia i czy pani doktor ma rozeznanie, czy sporo osób korzysta z tego programu?
Dziękuję również. Tak. Tak, mamy bardzo duże zainteresowanie. Właściwie na razie nie ma problemów, jeżeli chodzi o pozyskiwanie pacjentów do programu i serdecznie Państwa wszystkich zapraszam.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada była doktor nauk medycznych Anna Chruściel, dermatolog, wenerolog. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję bardzo.
Forum Radia Rock Parada.